Hejka, dzisiaj już mamy wtorek i jest godzina 16:19. I tak, dzisiaj pisałem sprawdzian z chemii i myślę, że jedynki nie będzie. Może. Więc liczę na 3, 4 co najmniej. Gdyby była piątka, to by było, wiecie, fajnie, ale wiecie. No. I jutro piszę z historii i z matematyki. I to tylko. I co? Dzisiaj będę się uczył z historii, powtórzę matematykę. No i na piątek niemiecki, więc tak to właśnie wygląda. I co ja mogę powiedzieć? Chyba tyle. Jestem ciekawy, co dostałem z fizyki, jak najwyższa ocena to była 4. Więc jestem ciekawy, co dostałem. I co ja mogę powiedzieć więcej? Nic takiego ciekawego. Czy dzisiaj coś zapisywaliśmy? A, tak. Z polskiego, z geografii było powtórzenie, z angielskiego było też powtórzenie. Z muzyki dostałem chyba 5 czy 6 za zeszyt, tam była notatka. Z informatyki dostałem 6 za kartkówkę i 3. Fizyka, nowy temat. Polski to samo, czyli pisaliśmy. Z chemii sprawdzian pisałem. No i geografia powtórzenie, no i WF. Więc tak to właśnie wygląda. Hejka, witajcie w środę. I tak, już mamy godzinę 15. I co ja mogę powiedzieć? Pisałem dzisiaj sprawdzian z historii. Czekajcie. Pokażę wam, ile się...
O takie. 4 strony. Tu dwie i tu dwie. 4 strony pisałem, tragedia życiowa, wiem. Więc nie spodziewałem się zbyt jakiejś bardzo dobrej oceny. Liczę na 2, tak szczerze mówię, liczę na 2, bo tam praktycznie ten test był jakiś dziwny. Przez 3 lata nie pisałem sprawdzianu. Dopiero w klasie siódmej będę pisał sprawdzian. Prawdopodobnie już do końca tego roku, siódmej klasy. Niestety, dlatego wiecie, tak. I co ja mogę więcej powiedzieć? Pisałem kartkówkę z matematyki, 5 zadań było, więc tak w miarę dobrze poszło mi. Jutro z niczego nie piszę. A i dostałem 3 z chemii, ze sprawdzianu wtorkowego. No i w piątek piszę kartkówkę z niemieckiego. To są tam zdania, jak się nazywasz, czy ile masz lat, gdzie mieszkasz, czy pochodzę z Polski. Więc takie zdania będą. I co? Tak, właśnie też na polskim dzisiaj zbyt dużo nie pisaliśmy, bo pisaliśmy opowiadanie grupą, jakby w parach, wiecie, jak jest ławka, to siedzą dwie osoby i pisaliśmy opowiadanie wspólne. To będzie na ocenę, więc dzisiaj zaczęliśmy, a jutro będziemy kończyć, więc tak to właśnie wygląda. Pokażę wam mój outfit, ale mojej twarzy nie będzie widać. Ale tak, mam taką białą koszulkę oraz bluzę z Bershki. Koszulkę z H&M, no i spodnie też takie z Bershki, wiecie, takie czarno-białe, więc tak. Z geografii tyle zapisaliśmy. Tutaj mamy, tutaj mamy i tutaj, więc tylko tyle. Hejka, już mamy czwartek, mamy godzinę 16:27 i tak. Dzisiaj dostałem 3 oceny. Dostałem szóstkę z religii za różaniec, modlitwę. Szóstkę z matematyki za kartkówkę i 2 z historii ze sprawdzianu. Jakby nie jestem zadowolony z tego, że dostałem 2, ale i tak dobrze, bo moim zdaniem on był trudny. Miał tak 13 kartek, 13 zadań.
I co ja mogę powiedzieć? Się zastanawiam, czy poprawiać dwóje, ale jeśli poprawię 2 na 1, to mi stawi pan jedynkę, więc nie wiem, czy się opłaca, ale przez te dni wolne, bo tak, no jutro jest taki ostatni dzień, bo jutro kończę o 15, o 16:30 do 17:30 mam korepetycję i mogę nazwać, powiedzieć, że od 17:30 już mam jakby wolne, bo tak, no piątek tam od 17:30, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, mam tak około 5 dni, 6, bo poniedziałek i wtorek to są dni dyrektorskie. Każda szkoła ma po 10 chyba godzin, coś takiego. Ja mam poniedziałek, wtorek wolne i środa jest święto, więc ja idę w czwartek, więc prawdopodobnie filmu nie będzie, albo będzie taki inny, więc nie wiem, bo właśnie tak, ale jeszcze się zastanowię. I to tyle z takich ważniejszych rzeczy. I co ja mogę powiedzieć? Tutaj mamy notatkę z biologii z dzisiejszego. To jest ostatni temat. Jutro będzie powtórzenie, więc pewnie za tydzień w piątek czy w czwartek będzie sprawdzian. Jestem właśnie na spacerze i tak, jest mgła. Więc tak, jest szaro, buro i ponuro, więc nic ciekawego nie ma. Ale poszedłem sobie się przejść, więc tak to wygląda. Więc fajnie jest. I wracam sobie, tylko sobie przyszedłem, żeby też pochodzić, wiecie. Więc tak. Hejka, już mamy godzinę 17:37, już wróciłem ze spaceru i się uczę teraz niemieckiego, bo jutro, tak jak mówiłem, mam kartkówkę i to jakby będą chyba 2-3 pytania, gdzie na przykład będzie gdzie mieszkasz? Muszę to jakby napisać po niemiecku, albo nazywam się tam na przykład Jan. Ich heiß, tam, ich heiß, no wiecie, takie rzeczy będą. Więc tak to będzie wyglądało. Albo na przykład tutaj mam przykładową, to co ćwiczyliśmy w poniedziałek, tak? Więc tak to wygląda i co ja mogę powiedzieć? Tu gdzie jest zielone, to jakby jest, wiecie, tam co było trzeba wstawić, a tam na czarno co było już jakby napisane, tylko Wiecie, tu było trzeba napisać, dokończyć lub przetłumaczyć. I pokażę wam teraz notatkę z geografii ze działu pierwszego, od pierwszego do ósmego. Więc tak to się prezentuje. Tu przechodzę i tu. Wiecie, tu mam rysunek, który mam w zeszycie. I tutaj też mam takie różne rzeczy. No. Więc tego będę się uczył prawdopodobnie w sobotę. Ale muszę też zrobić notatkę z polskiego właśnie dokończyć z Dziadów i Świtezianki. I muszę <clears throat> zrobić jeszcze z biologii, bo jutro mam powtórzenie i chyba za tydzień piszę sprawdzian, więc tak to właśnie wygląda. Więc prawdopodobnie będę pisał albo 2, albo 3 listopada. Więc tak to właśnie wygląda. I też 2 listopada jest poprawa z historii i może też zrobię właśnie z historii notatkę, żeby się pouczyć i się zastanawiam, czy ją jakby wiecie, poprawiać, ale może wiecie, się poduczę i tak. Ale większość swojego czasu będę pewnie się uczył geografii, później polskiego i później historię, albo geografię, historię tak mniej więcej w tym samym. Więc tak, po polski jakoś ogarnę. Pamiętam co nieco, ale muszę sobie przypomnieć. Geografia tak sobie, no i historia też tak sobie. Więc tak. Hejka, ja już właśnie jadę na korepetycję. Wróciłem właśnie z szkoły, więc tak, odezwę się, jak wrócę z korepetycji. Hejka, już mamy piątek i właśnie wróciłem z korków, tak jak wam wcześniej mówiłem. Mam godzinę 19:22. Byłem na zakupach spożywczych, byłem w Action, Dealzie i w Lidlu. W Lidlu kupiłem sobie musy i montę, takie. W Dealzie kupiłem sobie Oshee. Kosztowało chyba 4 zł. Coś takiego. I do tego Reese's lubię. A w Action kupiłem sobie Arizona, dwie puszki. To są takie moje mini zakupy. I tak jak się spodziewałem, 3 listopada mam sprawdzian z biologii.
I to jest chyba piątek, więc w piątek mam sprawdzian za tydzień. Dzisiaj było powtórzenie wiadomości. I tak, dostałem jeszcze szóstkę z niemieckiego i 2 plusy z Niemca, więc już mam 5. Jeszcze muszę dostać jeden, żeby mieć szóstkę, więc fajnie. I co ja mogę powiedzieć? Kartkówka z niemieckiego nawet była fajna, taka jakby wiecie, wiedziałem, co napisać, więc tak. I kolejna kartkówka będzie z cyfr od 1 do 100. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy angielski, tutaj mamy słówka, tutaj mamy. Więc z tego będzie prawdopodobnie kartkówka. I tutaj mamy nowy unit. Nie wiedziałem, jak napisać nowy dział, więc po prostu napisałem tytuł. Więc tak. Z matematyki tylko tyle. Więc tutaj przechodzimy do biologii. Tutaj mamy zadania. I tak. No i zaczynam nowy dział z chemii. I mi się coś nie podoba. Mogą to jakoś ładniej rozmieścić na całej stronie, ale no co ja mogę poradzić. Tutaj mamy już notatkę pierwszą. Z Polaka robiliśmy tylko kartę pracy. I to by było na tyle w tym odcinku, więc tak, możecie coś po sobie zostawić, czyli łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. I lecimy po 40 subskrypcji na moim kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Bardzo możliwe, że kolejny odcinek nie będzie taki vlogowy, tylko będzie inny.